Mhm. No to witamy wszystkich.
Witamy, cześć.
Ja nazywam się Wioletta Matusiak i będziemy dzisiaj rozmawiać o rozwiązaniach dla edukacji. Tak? Zgadza się?
Tak, zgadza się, Adam Olszar po drugiej stronie. Będziemy rozwiązywać, myśleć nad tym, co robiliśmy przez ostatnie dziesięć dni. Miejmy nadzieję, że ta informacja dla Państwa będzie dość istotna.
Mhm. Przyglądamy się jako rodzice temu, co dzieje się w naszej rzeczywistości edukacyjnej, co dzieje się z naszymi dziećmi. I chcielibyśmy zaproponować takie rozwiązania, które wydają się nam proste i o nich porozmawiać. Ja dodatkowo chciałam powiedzieć, że na co dzień zajmuję się nowymi technologiami, jestem trenerem związanym z dużym projektem edukacyjnym Lekcja Enter. Jestem konsultantem merytorycznym w tym projekcie, ale też z innymi organizacjami w Polsce współpracuję właśnie w zakresie wdrażania nowych technologii do szkół i no właśnie tak. A Adam?
Ale rozpoczynając tę dyskusję, należy się zastanowić nad tym, czego oczekujemy. Na takie pytanie sobie trzeba zadać, co oczekujemy i co chcemy uzyskać po zakończeniu całej tej epidemii, którą mamy w tej chwili. Ja jestem przedsiębiorcą, ojcem czwórki dzieci, zwolennikiem cyfrowych narzędzi edukacyjnych i prowadzę przedsiębiorstwo dostarczające sprzęt informatyczny i elektroniczny, między innymi do szkół.
Mhm. I rozmawiając z Adamem, prawda, tak było, Adamie, że rozmawiając gdzieś o rozwiązaniach, właściwie spotkaliśmy się przy okazji konferencji, która miała zostać zorganizowana w Cieszynie siedemnastego kwietnia.
Tak.
Już dzisiaj wiadomo, że się nie odbędzie, że zostanie przeniesiona prawdopodobnie na jesień. To wtedy zaczęliśmy rozmawiać, okazało się, że mamy podobne poglądy, tak, w zakresie właśnie wdrażania technologii.
No, myślę, że tak. Znaczy, moim celem jest to, że jeżeli mamy coś zamiar wdrożyć i cokolwiek zaoferować czy zaproponować, nie traktujmy tego jako reklamę, czy to ma być jedno czy drugie rozwiązanie, tylko jako stworzyć rozwiązanie systemowe, które za miesiąc czy za dwa pozostanie i, i będzie nadal używane, tak?
I
Żebyśmy nie traktowali tych rozwiązań, które chcemy wdrożyć teraz, jako coś przejściowego.
mhm, dokładnie. No to mm, teraz obecnie ta sytuacja, przynajmniej ja taką sytuację obserwuję, śledząc też bardzo intensywnie i Facebooka, i, i e, wszystkie rzeczy, które się dzieją e, i, i w szkole mojej córki, i też mam mnóstwo nauczycieli, od których dostaję feedback. E, To jest, mamy takie wrażenie, że nauczyciele zostali zostawieni sami sobie, Tych wszystkich narzędzi, które się im oferuje, są tysiące, tego jest naprawdę bardzo wiele. Ja sama popełniłam taki poradnik, gdzie dorzucam codziennie różnego rodzaju narzędzia, wyjaśnienia, jak używać tej aplikacji, jak używać tego. Tego się robi tak dużo, że, no, że po prostu tego jest za dużo. I my chcemy dzisiaj też namówić Was, jakby pokazać i mówić o tym, że nie o to chodzi, żeby tego było tak dużo. I nawet sobie tak myślę, że gdybym dzisiaj pracowała jako nauczycielka, to potrzeba by mi było jednego prostego narzędzia, żeby się z tymi uczniami spotykać, żeby się komunikować.
Dokładnie tak.
Nie wiem, co myślisz, Adamie, o tym, ale mi w, te, w tej sytuacji obecnej bardzo brakuje relacji, tak? Brakuje mi tego, że...
Tak, no przede wszystkim brakuje spotkań i brakuje możliwości porozmawiania, dlatego ratujemy się tym, co mamy, tak? Ratujemy się rozmowami online, ratujemy się nagrywaniem filmów, ratujemy się rozmową przez telefon. To nam pozostaje, ale w ramach nauki niestety to jest trochę za mało, bo my potrzebujemy zrobić jakieś miejsce spotkań, tak? Gdzie dwudziestu, trzydziestu uczniów potrafi z tym nauczycielem komunikować. Dlatego ja przez ostatnie dziesięć dni nie robię nic innego, mało śpię, szukam rozwiązań, testuję rozwiązania i tak naprawdę skupiłem się na dwóch rozwiązaniach, na dwóch gigantach. Jedno rozwiązanie to, to Google Classroom z G Suite'em, drugie rozwiązanie to Microsoft Office trzysta sześćdziesiąt pięć z Teamsami. Oba rozwiązania są świetne, oba rozwiązania są fajne. Google jest może troszkę łatwiejszy w przyswojeniu, może troszkę łatwiejszy w dostępności, no bo wszyscy mamy Gmaila i łatwiej nam się na tym pracuje. Natomiast jeżeli myślimy o stworzeniu jakiegoś portalu edukacyjnego, jakiegoś huba, który będzie w przyszłości miał łączyć szkoły, który będzie miał umożliwiać współpracę międzyszkolną z możliwością tworzenia lekcji międzyszkolnych, z możliwością tworzenia miejsca na wspólne przechowywanie dokumentów, na wspólną współpracę właśnie tych ludzi z różnych szkół, które będą współpracować i omawiać jakieś projekty, to wydaje mi się, że Microsoft z Teamsami jest dużo lepszym rozwiązaniem, bardziej globalnie na to patrząc, tak? Więc założeniem byłoby takie, żeby stworzyć wspólne, globalne rozwiązanie dla wszystkich szkół, a nie żeby każda robiła sobie po swojemu. Jedna na Google'u, druga na Teamsach, trzecia na Moodlach, czwarta na Webexach, na Zoomach i tak dalej, i tak dalej, bo to nie o to chodzi, bo zrobi się jeszcze większy chaos niż jest.
Dokładnie. To jakby takim rozwiązaniem, które chcielibyśmy zaproponować, o którym właśnie rozmawialiśmy, byłoby stworzenie takiej platformy, edukacyjnej. Nazwaliśmy ją roboczo Cieszyńską Platformą Edukacyjną.
Dobrze brzmi?
Jakby na razie nie, myśl, nie, nie rozmawiamy, jakie narzędzie. Zdecydowanie mamy tutaj dwa różne punkty widzenia, bo ty, ty masz trzy sześć pięć, a ja bym wybrała Google'a, ale jakby to nie jest...
Odmienne zdanie, tak. Mimo że, mimo Wiola, że ja pracuję w firmie na Google'ach, to, to nie dlatego wybrałem trzy sześć pięć, bo, bo jakby chcę reklamować czy być zwolennikiem, bo pracuję sam na, na, na Gmailu i na Google Appsach, tak?
Nie... Okej. Nie, nie, nie.
Natomiast, tak powiedziałem, dla prostej współpracy i komunikacji Google jest świetnym rozwiązaniem, natomiast globalnie patrząc na to, jakie są możliwości Teamsów, no to jest mimo wszystko duża przewaga.
Porozmawiajmy jeszcze o tym rozwiązaniu, o tym, jakby to, jakby o co nam chodzi, co my, co my proponujemy. Sześć razy, bo szósta. <laughs> Czekamy, aż skończy.
Czekamy.
Chodziłoby nam o takie rozwiązanie, gdzie na platformie znalazłyby się wszystkie szkoły, nie wiem, w powiecie, w mieście i za tą platformę uważam, że powinni by, powinien, powinien być odpowiedzialny Urząd Miasta. To nie szkoła, nie pozostawienie dyrektora z tym wyborem, jakie wybrać narzędzie, tylko że lepiej by to było zorganizowane, gdyby to jakby tym wyborem tego narzędzia, zarządzaniem tym narzędziem zajął się ktoś na poziomie miasta, na poziomie powiatu i byłoby to rozwiązanie dla wszystkich szkół takie samo. Dlaczego tak myślimy? Jakby to byłoby ważne, żebyśmy to teraz wytłumaczyli. Co, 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 co by to dawało uczniom, co by to dawało nauczycielom?
No byłoby to świetne rozwiązanie, natomiast czy jest to możliwe? Nie wiem, no to pytanie jest do władz, czy takie rozwiązanie w ogóle jest możliwe do, do stworzenia. Natomiast co by to dało? No to co powiedziałem wcześniej, że jest wspólne miejsce do przechowywania zasobów. Mało tego, te zasoby tam zostają. Nie potrzebujemy na nowo za każdym razem szukać pewnych informacji, tylko jeżeli będziemy je sobie układać i, i katalogować, no to wtedy będzie to łatwiejsze w, w utrzymaniu, tak? Jeżeli, jeżeli mamy jakieś lekcje online, jeżeli mamy jakieś spotkania, no to przecież to wszystko zostaje w sieci. To nie jest tak, że my stworzymy sobie lekcję, tak jak teraz zresztą ta lekcja, to nasze spotkanie zostanie nagrane, pewnie gdzieś go udostępnimy i przecież to wszystko może zostać. Nikt nie mówi o tym, że lekcja, która odbyła się dzisiaj, już została skasowana. Każdy następny nauczyciel może tą lekcję wykorzystać i taka platforma do tego celu by właśnie miała służyć.
Ważne by było też to, żeby ujednolicić na przykład adresy mailowe wszystkich uczniów, wszystkich, wszystkich nauczycieli, żeby one były w całej szkole, w całym, jakby no w całym mieście takie same, że wiadomo, jak się uczeń, chcemy się z jakimś uczniem z innej szkoły połączyć i chcemy do niego napisać, czy do nauczyciela, to wiadomo jakby jaki jest kod, tak?
Dokładnie.
w kropka matusiak małpa s S P sześć Cieszyn kropka P L, tak, na przykład.
Tak. Na przykład. Dokładnie tak.
Takie rozwiązanie, tak? Wiadomo, że no, jak szukać potencjalnego ucznia, jak szukać potencjalnego nauczyciela, żeby się z nim skomunikować. Po prostu.
No wiesz, mamy jeszcze RODO, więc nie wiem, czy możemy aż takim kodem pójść, że to ma być imię, nazwisko. Natomiast zawsze można wymyślić jakiś system losowego przydzielania tego maila, tak? Czy imieniem i, i, i nazwiskiem, ale to jest już szczegół, który zawsze można dopracować.
Mhm. Słuchaj, bo mówiliśmy też o tym, że jakby to szuka, szukaliśmy prostego rozwiązania na czas pandemii, tak? Na czas epidemii, który mamy, kiedy nauczyciele zostają w swoich domach, a uczniowie w swoich domach. Ale co w takim razie, jeśli za, zainwestujemy dużo pieniędzy, stworzymy platformę dla wszystkich szkół w Cieszynie, no bo to się na pewno wiąże z jakimiś kosztami.
Ale Wiola, nie potrzeba dużych pieniędzy, dlatego że ta cała platforma jest totalnie za darmo. Nic nie potrzeba. Potrzeba pieniądze na wdrożenie i na szkolenie i to są, na to są potrzebne pieniądze. Natomiast same y, licencje dla wszystkich uczniów w tej chwili y, czy Google, czy Microsoft daje pięć tysięcy licencji y, uczniowskich i nauczycielskich na każdą jednostkę totalnie za darmo. Więc nie potrzebujemy pieniędzy na zakup y, oprogramowania, nie potrzebujemy pieniędzy na zakup serwerów, bo to wszystko mamy w chmurze. Potrzebujemy tylko i wyłącznie środki na wdrożenie. Czy zrobimy to własnymi środkami? Obawiam się, że nauczyciele na to nie są przygotowani. Czy szkolenia potrafią sobie, sobie, sobie zrobić sami na, podsta- na podstawie webinarów czy instrukcji? Obawiam się, że nie. Natomiast można zrobić wdrożenie. To wdrożenie jest bardzo szybkie, a szkolenie, no osiem godzin webinar, podzielić to sobie na kilka dni, zrobić szkolenie, jak założyć klasę, jak przeprowadzić lekcję, jak założyć notatnik. To są rzeczy, które na pewno można zrobić online właśnie w taki sposób, jak my to robimy teraz.
Mhm, ja też tak myślę. Ale chciałam Ci zadać jeszcze pytanie, bo y, rozmawialiśmy o tym też telefonicznie, y, że taka platforma, która byłaby stworzona, ona nie jest tylko i wyłącznie na czas pandemii.
Nie, nie, absolutnie.
Kończą się nam, kończy się nam okres kwarantanny, w, w której jesteśmy obecnie. Dzieci wracają do szkoły i co z platformą, Adam? Co z platformą?
Platforma musi zostać. Właśnie o to chodzi, że platforma musi zostać, żeby skończyło się noszenie zeszytów, skończyło się kserowanie kartek, skończyło się robienie zadań do domów, nie wiadomo czego. To wszystko można zrobić online. Po to mamy tą platformę, żeby ona została. To mówiliśmy na samym początku. Stwórzmy coś, co dzisiaj będzie pomocne nam w pracy i w edukacji, nam rodzicom i, i, i nam nauczycielom. Natomiast to musi pozostać. To jest ten moment, to jest ten czas, kiedy zróbmy duży krok w dwudziesty pierwszy wiek, bo nam się wydaje, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, a jesteśmy daleko za rozwiniętymi krajami.
Zróbmy ten duży krok i niech zróbmy coś porządnie, zróbmy coś, co będzie zrobione raz, a porządnie. Natomiast nie róbmy tego w ten sposób, że jedna szkoła używa Webexa, druga Zooma, trzecia, yy, nie wiem, teraz dokładnie, każdy nauczyciel inaczej.
A jeszcze każdy nauczyciel inaczej.
Zróbmy systemowe rozwiązanie, które będzie yy, dobre po prostu i tyle.
E... To ja bym chciała jeszcze podsumować, bo taka platforma, kiedy powrócimy wszyscy już do szkół, kiedy już sytuacja się unormuje, wszyscy będziemy zdrowi i, i rok szkolny będzie funkcjonował starym naszym rytmem, to taka platforma może służyć do dodatkowych aktywności, do, właśnie do tego, co mówiłeś też, do zadawania zadań domowych, ale też rozwijania pasji, zainteresowań, do dawania dzieciom jakichś, nie wiem, wyzwań, przygotowywania ich do konkursów. A co jest w ogóle fasty-, fa-, fantastyczne, to my możemy wtedy, kiedy to jest spójne dla wszystkich szkół w mieście, my możemy robić sobie grupy międzyszkolne, międzyprzedmiotowe.
Dokładnie tak.
Jeżeli w, w Cieszynie, nie wiem, trzydziestu uczniów przygotowuje się do kangura, to my możemy, kilku nauczycieli chce tych uczniów dobrze przygotować, możemy jakby robić to wspólnie, prawda?
Dokładnie.
To jest szansa w ogóle, myślę na to, żebyśmy w końcu przestali rywalizować między szkołami, tak? A moja taka jest, a ta taka, która w rankingach, która lepsza, tylko żebyśmy nauczyciele, żebyśmy dyrektorzy zaczęli po prostu współpracować.
Ta rywalizacja będzie, bo nauczyciele czy dyrektorzy chcą mieć lepszych i, i uczniów, źle nazwane lepszych. Chcą pozyskać tych uczniów, którzy chcą się uczyć. Także to nie wiem, czy będzie to na tyle proste zrobić, żeby zrobić portal, który zastąpi rywalizację. No ona jest, wiesz, ona jest siana w nas od urodzenia, że rywalizujemy między sobą, a nie współpracujemy. No, tak już to wygląda.
No, ja widzę, wiesz, ja widzę trochę, że takie rozwiązania mogą się przyczyniać właśnie do tego, że, za, że zaczynamy współpracować, robić jakieś wspólne projekty. Jest tak dużo różnych projektów e, robionych przez uniwersytety dla dzieci, e, e, jakichś wyzwań, nie wiem, Odyseja Umysłu, e, jakie, no przeróżne, przeróżne programy, w których, w których ja też brałam udział i no ja sobie to tak wyobrażam, tak? Ja bym tego chciała, po prostu. Dla mnie to jest nadzieja, taka platforma byłaby dla mnie taką nadzieją, że, że zaczęłaby się współpraca, o jakiej ja marzę.
Liczymy na to, natomiast y, czas pokaże, jak to się wszystko skończy. Y, My w związku z tym, że obsługujemy wiele szkół, to y, wysyłamy informacje do szkół, jak my to widzimy. Natomiast czy to zostanie spełnione, czy to zostanie w tym kierunku uruchomione, niestety na tą chwilę nie wiemy. No, czekamy na reakcję dyrektorów, czekamy na reakcję władz.
w którym kierunku ten rozwój edukacji pójdzie.
No tak, ale my rozmawialiśmy też o tym, że chcielibyśmy zakończyć to nasze spotkanie takim apelem. E, takim apelem no, w imieniu ludzi, którzy zajmują się nowoczesną technologią, dla których to jest proste. E, Absolutnie nie chcemy krytykować nikogo, po prostu jakby no, z naszej perspektywy te rozwiązania są w zasięgu ręki, one są do wdrożenia, tak jak mówił Adam, one są bezpłatne, one po prostu są.
Za darmo.
Ktoś to musi zrobić, ktoś musi podjąć tą trudną decyzję i po prostu zrobić cieszyńską platformę edukacyjną, która będzie wszystkim służyć, tak? I chcę, ja tutaj ze swojej strony, Adam ze swojej chyba, chcemy zaproponować, że jakby tak, możecie na nas liczyć, jesteśmy w stanie pomóc, zapraszamy do rozmowy o tych rozwiązaniach i no takim apelem chcielibyśmy to spotkanie skończyć.
No chcemy, żeby w końcu zaczęło coś się dziać i żeby to nie było na zasadzie rywalizacji i szukania rozwiązań każdy sobie, tylko żeby to było coś jednego, spójnego, co pozwoli nam na wspólne działania i łatwo wtedy uczniowie, którzy pójdą do kolejnej szkoły, będą mieli ten system już zapamiętany i będą wiedzieć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko pracuje. Nie muszę się uczyć na nowo wszystkiego.
Dokładnie, że każdy nauczyciel co innego, każda szkoła co innego, ale jeszcze też, drodzy nauczyciele, dla was to będzie też pomocne, dlatego że zmieniacie pracę, czasami pracujecie w jednej szkole, w drugiej, każda szkoła ma swoje know-how, każda szkoła ma swoje jakieś narzędzia, a tutaj byłoby wszystko no po prostu takie samo, tak?
W zasięgu internetu.
<laughs> Tak, okej.
Po prostu. Na jakimkolwiek urządzeniu. To jest najlepsze, że to wszystko działa na jakimkolwiek urządzeniu.
I na smartfonie też.
Bo tak, słyszymy informację, że, e, że dzieci nie mają komputerów, że jest jeden komputer w domu. No nie wiem, myślę, że te czasy już dawno się skończyły. Dzisiaj w domach mamy po dwa, trzy komputery, a każdy ma telefon w wersji smartfon, na który może zostać uruchomiona ta platforma. Wiadomo, że na dużym ekranie widzimy lepiej, natomiast to nie może być, nie może być powiedziane dokładnie, że nie działa tak.
Ale to jest wszystko responsywne, prawda? To jest responsywne.
Nie działa dlatego, że, znaczy nie mogę pracować, bo nie mam telefonu, nie mogę pracować, bo nie mam internetu. Jeżeli to coś zostało zachowane na platformie, to nawet jak pójdę do kafejki internetowej, czy pójdę po, po epidemii, pójdę do kolegi, który będzie miał internet, to to wszystko się zsynchronizuje z moim tabletem, czy komputerem, czy telefonem i już mam te narzędzia.
Do biblioteki.
Jeżeli ten film, ta lekcja online została zachowana, to ona zostaje w chmurze i tam sobie jest do odsłuchania, więc każdy uczeń może jeszcze raz tą samą lekcję odsłuchać i wcale nie musi na tej lekcji być, jeżeli jest na przykład chory, bo nie mówiliśmy o tym, że w sytuacji, kiedy dziecko jest chore i nie może uczestniczyć na lekcji, no to automatycznie nie ma dostępu do materiałów. Tutaj on od razu ma dostęp do tych materiałów.
Tak by to mogło wyglądać. Także
Może tak wyglądać. Liczymy na to. Liczymy na Was, drodzy nauczyciele, dyrektorzy i, i nasza władza.
podejmijmy, tak, podejmijmy dobre decyzje. Jest to trudny czas, ale z tego trudny, często z trud, po trudnym czasie rodzą się właśnie rozwiązania. Ja bym chciała tutaj dodać właśnie takie słowo, że to rozwiązanie jest naprawdę proste, bezpłatne i dostępne na wyciągnięcie ręki. I już teraz patrzyłam, że konfiguracja tego konta kiedyś jakby tej, no, zrobienie dla, dla szkoły całego procesu, przejście wymagało dwóch tygodni weryfikacji, a teraz jakby wszystko jest tak przyspieszone, że już chyba po kilkunastu godzinach można zacząć pracę w danym, w danym narzędziu.
Teoretycznie od pięciu minut do czterdziestu ośmiu godzin. Wiadomo, że ten czas jest wydłużony, bo tam ktoś to musi zatwierdzić, żeby nie było z drugiej strony sytuacji, że ktoś wykorzysta teraz ten moment, żeby uzyskać licencję za darmo, które się mu nie należy, więc ten proces weryfikacji i tak musi być zapewniony.
Mhm. Okej.
Dzięki. Fajnie było.
Dzięki w takim razie. <laughs> Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Postaramy się to gdzieś upublicznić w sieci, tak, po to, żeby może ta nasza rozmowa doszła, doszła do osób, które są w Cieszynie decyzyjne. Trzymajmy za to kciuki.
Liczymy na to. Trzymamy kciuki.
Cześć.
Cześć, cześć.